W tej trzeciej rundzie muszę powiedzieć, że mi spadł kamień z serca. Cała hala wypełniona kibicami. No będzie pewnie zajebiście. Jak wchodzisz w coś, to tylko na 100% i to jest na raz, dwa, trzy.
Kanał To jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks, a razem z nami Michał Cieślak na nowej sali Landowski Boxing. Powiedz, skąd ta zmiana? Skąd ta zmiana miejsca, w którym trenujesz?
Tak, siemanko. No co, fajna salka, tak jak widać. Fajnie się trenuje, fajna atmosfera. O zmianę trzeba pytać promotorów, także Jacka, pana Andrzeja Wasilewskiego.
Ale chyba całą grupą przenieśliście się z Patafiego, słynnego gymu Knockout Gym, w którym trenował przez lata chociażby Diablo, kiedyś Szpilka, Cygan, Kostecki. Wy też trenowaliście tam przez kilka ostatnich lat, a teraz, rozumiem, przenosicie się na stałe tutaj.
Wszyscy trenujemy, wszyscy się przenieśliśmy. Ile będziemy trenować, nie wiem. Także to nie do mnie pytania. Ja jestem tylko zawodnikiem.
Ostatnio został ogłoszony termin walki Różańskiego z Babiczem. No, wcześniej tak krążyła taka plotka, że ty być może na tej samej gali zaboksujesz. Czy jest coś w tej plotce? Jest ziarnko prawdy? Możemy oczekiwać, że zobaczymy cię tam? Czy jakaś inna gala jest planowana dla ciebie?
Jakaś plotka tam krąży. Ja chciałbym bardzo walczyć na tej gali. Myślę, że wszyscy by chcieli, bo to jest bardzo duży event, bardzo duża gala. Kiedy była walka ostatnia w Polsce o Mistrzostwo Świata? Już dawno chyba, co nie? Także no fajnie, będzie fajna impreza, będzie pewnie cała hala wypełniona kibicami, no będzie pewnie zajebiście, także z tego, co rozmawiałem tutaj, no to wszyscy chcą tam boksować, co nie? To zobaczymy, czy mi będzie tam dane się pokazać kibicom, wrócić na ring, stoczyć dobrą walkę, zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że zaraz się to wszystko wyjaśni.
Różański czekał niesamowicie długo na swoją szansę, bo ostatnia walka ze Szpilką, ty wtedy kibicowałeś jego rywalowi, ale jak patrzysz na szansę jego w tej walce? Babicz bardzo znane nazwisko, bo efektowny zawodnik, a też walczył z Polakiem Balskim. Jak oceniasz szansę Różańskiego z nim?
No tak, wtedy byliśmy tam z Arturem, no wiadomo, przecież my razem trenujemy, to jedno za drugim jest. Kibicowałem Arturowi, nie mogło być inaczej, a tu wracając do tej walki, no myślę, że 50 na 50, tak. Zobaczymy, wiesz, wiadomo, że Łukasz może przyjąć cios, zobaczymy, jak go utrzyma, jak przyjmie, jak będzie walczył dalej, jak ta walka się potoczy. Zobaczymy też znowu z drugą stronę, jak może pójść, jak Babicz przyjmie, tak. Zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że 50 na 50.
Ty na tą walkę, na tą kategorię wagową Bridger nie patrzysz jakoś trochę? Mógłbyś trochę więcej jeść, trochę mniej ścinać, a pewnie siłowo byś wytrzymał z tymi gośćmi.
Myślę trochę, myślę, żebym się mógł, wiesz, lepiej nawet czuć niż w tej kategorii cruiser, ale to nie na teraz, nie na dzisiaj. Ja muszę zdobyć swój pas i po pas mistrza świata i to się nie zmienia i tak jak powiedziałem, do 3 razy sztuka, a później będziemy się zastanawiać, co dalej. Ja ważę 102, 103 kilo, a jestem bardzo silnie się wtedy czuję, tak jak dzisiaj i wiesz, myślę, żeby mi to odpowiadało, ale to tak jak mówię, to nie na dzień dzisiejszy, co nie? Na razie jest robota do zrobienia. <clears throat>
Jak się teraz czujesz, jeżeli chodzi o taki start obozu, gdybyś dzisiaj miał startować faktycznie na tej gali w Rzeszowie, to myślisz, że jesteś w optymalnej formie, nic ci nie dolega, nie ma żadnych kontuzji?
Powiem ci tak, ja myślę, że na dzień dzisiejszy przyciskam 2, 3, 4 tygodnie tak mocno i jestem gotowy do walki.
Właśnie tak patrzę na ciebie tutaj w ringu, że wyglądasz naprawdę już całkiem nieźle.
Ja muszę wręcz inaczej trochę, chyba trochę bardziej odpuścić, co nie? Niż przyciskać, niż zaczynać obóz teraz tak na, wiesz, na 99%.
Masz z kim sparować, czy nadal jest ciężko w tym temacie?
No to tak jak zawsze, będziemy musieli sobie radzić po swojemu i myślę, że to już jesteśmy wszyscy do tego przyzwyczajeni, czy trenerzy, czy wiesz, czy ja, czy promotorzy, co nie?
Rozmawialiśmy dzisiaj nawet a propos tego, gdzie można organizować obozy, o Michale Soczyńskim, zawodniku Tymex Boxing Promotion, który teraz powoli rozwija się w tej kategorii wagowej. On mi trochę przypomina ciebie młodego, bo wchodzi i po prostu robi robotę. Śledziłeś jego walki? Co myślisz o tym zawodniku? Czy miałeś okazję może sparować z nim?
Był na sparingach u mnie, tylko chyba przed Okolim chyba jakoś był. Fajny zawodnik, tak. No, mi sam siebie przypomina też, <laughs> także tak jak powiedziałeś. No co, życzę mu wszystkiego dobrego, fajny obóz, obserwowaliśmy, że tam sobie fajny obóz zorganizowali. Też będziemy chcieli to zorganizować, czy to się uda, nie wiem, zobaczymy.
Coraz więcej osób z środowisk bokserskich mówi o walkach w MMA. Teraz mam wrażenie, że trochę Głowacki tak sugerował, że być może to jest koniec przygody z boksem, ale nie koniec z sportami walki. Wiemy, że Szpila też być może będzie walczył z Pudzianem. Gdzieś też ci odpływa gdzieś tam czasem głowa, że może tego spróbować, jak nie ma tak długo walk, czy totalnie jesteś tak skupiony na boksie, że o niczym innym nie myślisz?
Myśleć no sobie myślę, ale nie skupiam się na tym, ani tak nie myślę o tym jakoś dłużej, ani nie rozwijam się w tym, bo to wiesz co chodzi. Jak już wejść, to tak jak na przykład Artur, już na 100%, co nie? Nie to, że wiesz, tu trochę boks, tu trochę MMA jakieś, tylko tu już trzeba będzie zamknąć jeden etap, rozpocząć drugi. Jak wchodzisz w coś, to tylko na 100% i wiesz co chodzi. No to myślę, że ambicje się nie zmieniają, zmienia się dyscyplina, ale ambicje się nie zmieniają i tak jak mówię, wejść to trzeba na 100% i poświęcić się całym sobą jednej dyscyplinie, także na razie nie ma o tym mowy w ogóle.
Artur niedawno był chyba, pozwolili mu lekarze trenować już do tej walki. Wiem, że teraz będzie jechał do Szklarskiej Poręby, do Five Seasons, żeby już pochodzić trochę po górach i być może zawalczy z Pudzianem, bo na to wszystko wygląda. Słyszymy te jego nawoływania Mariusz, Mariusz w mediach społecznościowych. Jak byś oceniał jego szanse z Mariuszem Pudzianowskim? Śledzisz na tyle MMA, KSW, żeby się wypowiedzieć?
Wiesz co, ja oceniam Artura, ja trzymam za niego kciuki, życzę mu wygranej i oceniam Artura bardzo wysoko, tylko że wiesz, ja myślę, że jestem osobą, która, wiesz, ocenia to jednostronnie, bo ja się z Arturem znam i nie ma innej możliwości, żebym powiedział inaczej, co nie? Także my tu, wiesz, przebywaliśmy ze sobą, sparowaliśmy, znamy się bardzo dobrze, mamy cały czas kontakt i dla mnie wygrany w tej walce jest tylko Artur Szpilka, także wiesz, to musi się chyba wypowiadać coś bardziej, wiesz, bezstronny.
No jasne. To przynajmniej jesteś uczciwy, jeżeli o to chodzi. A i powiedz, jak mówiłeś o tej właśnie, o tym, że nie jesteś bezstronny, to ostatnio był taki temat walki Łaszczyka, gdzie wszyscy pięściarze stali mocno za nim, bo też nie wypadało inaczej. Widziałeś tam jego walkę? Jak to w końcu wypadło?
Oglądałem, trzymałem za niego kciuki w tej trzeciej rundzie muszę powiedzieć, że mi spadł kamień z serca, że wygrał tą walkę i moja kobieta też razem ze mną oglądała, trzymała za niego kciuki i bardzo tą walkę przeżywaliśmy i no i co, gratuluję mu wygranej i co, niech wraca do boksu, niech robi robotę, co nie?
Wysoko oceniasz jego umiejętności, bo wiele osób się zachwyca, mimo że nie walczył na tym najwyższym poziomie, nie walczył o Mistrzostwo Świata, to tak po prostu patrząc z boku, jak się patrzy na jego technikę, jego szybkość, to wydaje się jednym z najlepiej wyszkolonych pięściarzy.
No tak, tylko że wiesz, w tej wadze też ta czołówka to już są koty same, co nie? Także co, życzę mu tej walki o Mistrzostwo Świata, bo po to trenuje całe życie, już ma też swój wiek, ale wiesz, to tak w boksie to tak samo jak i w życiu. Potrzeba też trochę szczęścia, wiesz, jakiegoś szczęścia od losu, promotorów, wiadomo, dobrych. To już składa się bardzo dużo czynników na te walki, co nie? Widzisz, ja miałem walkę jedną, zaraz wpada walka druga. Mam nadzieję i trzymam za to kciuki i wierzę z całego serca, że zaraz przyjdzie trzecia. Także wiesz, to nie zdarza się tak często, co nie?
To na koniec powiedz mi, kiedy możemy się spodziewać tego ogłoszenia, kiedy możemy dowiedzieć się o dacie i rywalu, bo o tym chyba rozumiem, jeszcze nie możesz mówić nawet teoretycznie.
No, myślę, że to już niedługo musi się rozwiązać ta sprawa, także myślę, że niedługo będę mógł coś już wam powiedzieć na razie, co musimy się wszyscy wstrzymać. Mam nadzieję, że to będzie ta duża gala i trzymam za to kciuki i myślę, że niedługo będę mógł wam coś więcej na ten temat powiedzieć.
Słuchaj, zawsze chciałem cię o to zapytać i ciągle mi wypadało z głowy, to teraz zapytam. Oglądasz Blok Ekipę, kojarzysz tego Cieślaka raz, dwa, trzy?
Nie oglądam, ale tam coś tam wrzuciłem kiedyś sobie, bo właśnie tam dużo ludzi w komentarzach się udziela, że ja to ja właśnie ten z blok ekipy <laughs> i z ciekawości zobaczyłem tam coś tam raz, dwa, trzy, nie? No, co jest kurwa.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie za rozmowę.
Ale dlaczego pytasz? A ty oglądasz?
Nie, ja tak, oglądam, ale właśnie też zauważyłem te komentarze, wiesz, że zawsze ludzie piszą Cieślak raz, dwa, trzy, no a tak myślałem, czy po prostu obserwujesz czasem.
No nie obserwuję, ale to mi się spodobało właśnie, no to jest, co jest kurwa? Raz, dwa, trzy. <laughs>
Dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich kibiców.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.